Rycerz Leon i Smocza Dolina Snów. Dawno, dawno temu, a może jednak wczoraj, żył sobie mały rycerz o imieniu Leon. Leon nie był jeszcze dużym rycerzem. Jego srebrny hełm, odziedziczony po dziadku, trochę zsuwał mu się na oczy. Tarcza z czerwonym lwem czasem łaskotała go w nos, gdy próbował ją trzymać prosto, a miecz drewniany, bo na prawdziwy był jeszcze za młody, wydawał zabawne puk, puk, gdy Leon uderzał nim w drzewo. Ale wiecie co? Leon miał coś znacznie ważniejszego niż doskonałą zbroję. Miał ogromne serce, pełne odwagi, dobroci i chęci pomagania innym. I miał wyobraźnię większą niż zamek królewski. Mogła się w niej pomieścić cała armia smoków, tysiąc przygód i milion snów. Każdego dnia Leon trenował na dziedzińcu zamku. Uczył się walczyć drewnianym mieczem, ćwiczył równowagę na belce, a wieczorami słuchał opowieści starszego rycerza, jego dziadka Jacka, o dawnych czasach, gdy rycerze walczyli ze smokami i ratowali królestwa. Pamiętaj, młody Leonku, mówił zawsze dziadek Jacek, głaszcząc swą siwą brodę. Prawdziwy rycerz to nie ten, który jest najsilniejszy. To ten, który ma odwagę, honor i dobre serce. To ten, który pomaga przyjaciołom w potrzebie. Leon kiwał głową i zapamiętywał każde słowo, a przynajmniej bardzo się starał to robić. Ale najważniejsza część dnia zaczynała się każdego wieczoru, gdy słońce chowało się za wysokimi wieżami zamku, a na niebie pojawiał się pierwszy promyk gwiazdy.
Leon kończył wtedy kolację, mył ręce i zęby, całował mamę królową i tatę króla na dobranoc i biegł do swojej komnaty. Tam, na wielkim łóżku z baldachimem, czekał na niego jego ulubiony, miękki koc z herbem lwa. Koc był ciepły, miękki i pachnący jak włosy jego mamy. Na środku miał wyhaftowane jego ulubione zwierzę – złotego lwa, symbol odwagi i siły. Leon siadał na łóżku, otulał się kocem i zamykał oczka. Jeden, dwa, trzy. I wtedy zaczynała się magia. Bo Leon znał pewien sekret, którego nie znało wiele dzieci. Wiedział, że gdy zapadnie noc i zamknie oczy, zacznie się prawdziwa wielka przygoda. Podróż do Smoczej Doliny Snów. To miejsce istniało tylko wtedy, gdy oczy Leona były zamknięte i gdy jego serce było otwarte na przygody. Tam, za wzgórzami sennych poduszek, wśród cichych gór pokrytych puszystym śniegiem, czekała dolina pełna tajemnic i cudów. Smocza Dolina Snów była najpiękniejszym miejscem, jakie można sobie wyobrazić. Niebo było tam zawsze pomarańczowo-różowe, jakby słońce nigdy do końca nie zachodziło. Trawa była miękka jak aksamit i lśniła delikatnym blaskiem. Drzewa rosły tam w dziwnych kształtach. Niektóre miały gałęzie jak spirale, inne jak latawce. A w powietrzu unosiły się małe świecące pyłki jak złote świetliki. Ale najwspanialsi w Smoczej Dolinie byli jej mieszkańcy, bo w dolinie mieszkały łagodne dinozaury, które nie były wcale groźne. Były przyjazne, wesołe i uwielbiały przygody.
Pierwszym przyjacielem Leona był Dino Dodo. Dodo był okrągłym, zielonym dinozaurem z krótkimi łapkami i wielkim, okrągłym brzuszkiem. Miał zawsze uśmiech na pyszczku i uwielbiał się turlać. Turlanie to najlepszy sposób na podróżowanie, powtarzał zawsze Dodo. I zaraz zaczynał się turlać po trawie, śmiejąc się głośno. Ha, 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 ha! Czy to nie jest wspaniałe? Czasem Leon siadał na brzuchu Dodo i razem turlali się po łagodnym zboczu wzgórza, aż lądowali w wielkim stosie miękkich liści. Drugim przyjacielem był Dino Szu. Szu był wyższy i drobniejszy. Miał długą szyję, niebieską skórę z fioletowymi plamkami i był najlepszym wspinaczem w całej dolinie. Hej, Leoś! Wołał zawsze z góry Szu. Chodź, pokażę ci, jak wspina się na wielkie wzgórze. Stamtąd widać całą dolinę i morze snów za horyzontem. Leon wspinał się za Szu po wielkich kamiennych stopniach, czasami łapiąc się mocnych gałęzi. Kiedy docierali na szczyt, widok zapierał dech w piersiach. Można było zobaczyć całą Smoczą Dolinę, jeziora, jaskinie, lasy z drzewami w śmiesznych kształtach, a daleko, daleko na horyzoncie srebrne morza, gdzie pływały chmury. Trzecim przyjacielem był Dino Lulek. Lulek był najmniejszy ze wszystkich. Miał brązowe futerko, tak, futerko, bo był wyjątkowym dinozaurem. Wielkie oczy i zawsze nosił mały plecak. Lulek mieszkał w przytulnej jaskini na skraju doliny. Co wieczór zapalał tam małą latarenkę. Nie jakąś zwykłą, ale magiczną, która świeciła ciepłym, jasnozielonym światłem. I wiecie, co robił Lulek? Czytał komiksy. Miał ich całą kolekcję. O superbohaterach, o kosmicznych podróżnikach, o śmiesznych potworach i odważnych rycerzach.
Leon, Leon, wołał zawsze, gdy zobaczył swojego przyjaciela. No chodź, mam nowy komiks o rycerzu, który pokonał smoka bez walki. Przekonał go dobrymi słowami. I Leon siadał obok Lulka na miękkich poduchach, a oni razem oglądali kolorowe obrazki i śmiali się z żartów. Ale Leon miał też swoją własną kryjówkę w Smoczej Dolinie. Była to jaskinia rycerska. Niewielka, ale bardzo przytulna pieczara wydrążona w wielkim srebrnym kamieniu. W środku leżała wielka poduszka zrobiona z dinozaurowych łusek. Oczywiście tych zrzuconych, bo dinozaury zmieniały je jak węże skórę. Łuski były miękkie, kolorowe i ciepłe. Był tam też koc, zielony z czerwonymi paskami i mały stolik z drewna, na którym Leon zawsze zostawiał swój hełm i tarczę. Na ścianach wisiały rysunki zrobione przez dinozaury. Przedstawiały Leona jako wielkiego bohatera, który ratuje dolinę. Leon uwielbiał swoją jaskinię. To było jego miejsce. Bezpieczne, ciepłe i pełne wspomnień. Pewnego wieczoru, gdy Leon przybył do Smoczej Doliny, dinozaury czekały na niego z podekscytowaniem. Leon, Leon! Wołał Dodo, turlając się szybko. Potrzebujemy twojej pomocy. Co się stało? Zapytał Leon, zakładając swój hełm, który tutaj, w Smoczej Dolinie, idealnie pasował i wcale się nie zsuwał. Mały Piko zgubił się w lesie szeptów, wyjaśnił Szu. Musimy go znaleźć, nim zapadnie noc. Piko był najmłodszym dinozaurem w dolinie. Malutkim, żółtym stworzonkiem z wielkimi, nieśmiałymi oczami. Uwielbiał bawić się w chowanego, ale tym razem chyba schował się aż zbyt dobrze. Nie martwcie się, powiedział Leon stanowczo, tak jak mówi tylko prawdziwy rycerz. Znajdziemy go. Rycerz nigdy nie zostawia przyjaciela w potrzebie. I wszyscy ruszyli razem. Las szeptów był tajemniczym miejscem. Drzewa tam były bardzo wysokie, a ich liście szumiały tak, jakby szeptały sekretne słowa. Między pniami unosiła się delikatna, srebrna mgła. Piko, Piko! Wołali wszyscy razem. Leon prowadził grupę, trzymając przed sobą tarczę na wypadek, gdyby coś wyskoczyło zza drzew, i rozglądał się uważnie. Słuchajcie, szepnął nagle Lulek. Słyszycie? Wszyscy zastygli w bezruchu i wtedy usłyszeli ciche pociąganie nosem. Tam, wskazał Leon na wielki, pusty pień drzewa. Podeszli powoli. W środku pnia, zwinięty w kulkę, siedział mały Piko i płakał cichutko. Piko, zawołał Leon łagodnie. Nie płacz, jesteśmy tu. Wszystko będzie dobrze. Z, zgubiłem się, załkał Piko. Bałem się, było ciemno. Leon wyciągnął rękę. Nie musisz się już bać. Jesteś bezpieczny. Przyjaciele zawsze się odnajdują i zawsze sobie pomagają. Piko wziął Leona za rękę i wyszedł z pnia. Dodo od razu przytulił małego dinozaura swoim wielkim brzuchem. Szu pogłaskał go po główce, a Lulek dał mu swojego pluszowego misia do przytulania. Dziękuję wam bardzo, szepnął Piko, ocierając łzy. Jesteście najlepszymi przyjaciółmi na świecie. I ty też, odpowiedzieli wszyscy razem. Wrócili do doliny jako prawdziwa drużyna. Piko już się nie bał i śmiał się razem z innymi. Po tej wielkiej przygodzie wszyscy byli zmęczeni, ale szczęśliwi. Czas na odpoczynek, powiedział Szu, ziewając szeroko. Zbudujmy coś razem przed snem, zaproponował Dodo. I wszyscy razem zaczęli budować. Zebrali gałęzie, kamienie i liście. Po chwili stworzyli wielką zaporę przy małym strumyku, który tworzył teraz piękny, mały wodospad. Zobacz, Leon, śmiał się Lulek. Zrobiliśmy fontannę snów. Potem poszli do wielkiej piaskowej zjeżdżalni. Naturalnej zjeżdżalni, która prowadziła do małego, ciepłego jeziorka snów. Leon i dinozaury zjeżdżały po niej po kolei, śmiejąc się głośno, aż lądowali z pluskiem w ciepłej wodzie.
Woda w jeziorku snów była magiczna. Była ciepła, delikatna i pachniała miętą i lawendą. Nad wodą unosiła się lekka, srebrna mgiełka, która łaskotała wszystkich w nos. Jutro pokażemy ci nową jaskinię, Leonku, mruczał Lulek sennie, opierając głowę o ramię Leona. Jest tam stara biblioteka z tysiącem książek o przygodach, ale teraz odpocznijmy sobie. Leon tylko się uśmiechnął. Nie musiał nic mówić. Wiedział dobrze, że jutro tu wróci. A jutro będzie kolejna przygoda i że przyjaciele zawsze na niego czekają. Nad jeziorem snów świeciły już gwiazdy. Nie jakieś zwykłe gwiazdy, ale gwiazdy Smoczej Doliny. Były kolorowe, złote, różowe, niebieskie, zielone. Dinozaury ziewały jeden po drugim. Dodo ziewnął tak szeroko, że aż jego brzuch zatrząsł się jak galaretka. Szu przeciągnął swą długą szyję, a Lulek potarł oczka małymi łapkami. Piko już prawie spał. Czas spać, przyjaciele, powiedział Leon cichutko, a dinozaury powoli rozchodziły się do swoich kryjówek. Dodo potoczył się do swojej nory pod wielkim drzewem, gdzie czekała na niego wielka, miękka poduszka z mchu. Szu wspiął się powoli do swojego gniazda na szczycie skały, gdzie miał widok na całą dolinę. Lulek wrócił do swojej jaskini, zgasił latarnię i położył się na swoim kocyku. A mały Piko przytulił się do swojej mamy dinozaura, która czekała na niego w wielkiej, ciepłej jamie. Dobranoc, Leon, wołali wszyscy. Do zobaczenia jutro. Dobranoc, przyjaciele, odpowiedział Leon. Śnijcie słodkie sny.
Leon wrócił do swojej jaskini rycerza. Położył się na swojej miękkiej poduszce z dinozaurowych łusek. Przykrył się zielonym kocem, zdjął hełm i położył go ostrożnie na stoliku. Zamknął oczka i westchnął z zadowoleniem. W Smoczej Dolinie Snów znów wszystko było bezpieczne. Wszystko było ciche. Wszystko było takie przyjemne i dobre. Leon uśmiechnął się przez sen, bo wiedział coś bardzo ważnego. Wiedział prawdę, którą chciał podzielić się z tobą. Prawdziwa odwaga to nie walka z potworami. Prawdziwa odwaga to pomoc przyjaciołom, gdy się zgubili i się boją. To bycie dobrym, gdy inni potrzebują pomocy. To otwarte serce i chęć dzielenia się radością. Leon był małym rycerzem, ale miał wielkie serce. I to czyniło go prawdziwym bohaterem. A teraz czas i dla ciebie, mały słuchaczu, mała słuchaczko. Zamknij oczka, oddychaj spokojnie i odpłyń do swojej własnej Smoczej Doliny Snów. Może tam czekają na ciebie przyjaciele, może tam twoja własna jaskinia, może popłyniesz łódką po jeziorku snów. Wszystko jest możliwe w krainie snów. Dobranoc. Śnij o przygodach, śnij o przyjaźni, śnij o odwadze. I pamiętaj, jutro też będzie piękny dzień. Dobranoc.